Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy nowy model od Element RC. Jest to Enduro Gatekeeper w wersji Builder's Kit, czyli w tak zwany kit do złożenia bez kół i no nie do końca bez budy, bo tu mamy klatkę, więc to jest troszeczkę inaczej. Ale o wszystkim opowiemy Wam, jak zajrzymy do pudełka. Standardowo kilka słów o tym, czego możemy dowiedzieć z pudełka. Więc zacznę od mojej strony, obrócę w Waszą stronę. Tak jak mówiłem, nie mamy tutaj standardowej budy, mamy klatkę. Panele do tego dojdą na zewnątrz. Ale coś ciekawego możemy znaleźć na tym pudełku. Tutaj mamy fajną rozpiskę, że mamy model w skali 1:10, że jest to model terenowy, elektryczny, parę wymiary i kilka innych fajnych rzeczy, które będziemy zgłębiać w trakcie budowy. Jedna rzecz, która mi się bardzo podoba w tym modelu, ponieważ jest to Builder's Kit, czyli taki kit bardziej zaawansowany, tak? Mamy kilka fajnych dodatków, jak troszeczkę inne wieżyczki niż w standardowym RTR-ze, z metalowymi wkładkami, dzięki czemu można robić regulacje. Też jest inne mocowanie panharda i najfajniejsza rzecz, mamy stabilizator z tyłu na zawieszeniu. Ale o tym wszystkim oczywiście Wam opowiem w trakcie budowy. Tu jeszcze tylko możecie zobaczyć, jak wyglądają panele, jak ten model wygląda po założeniu paneli na klatkę. No dobra, no to czas zajrzeć do środka, zobaczymy, co w środku mamy. A więc tak, co widzimy od razu w pudełku? Tak jak wcześniej mówiłem, panele leksanowe, tutaj akurat mamy dach i maskę. Dwa panele boczne i z Lexanu zostaje nam jeszcze wnętrze, do którego prawdopodobnie gdzieś dalej znajdziemy głowy do kierowców. I teraz tak, wyjmę pierwszy worek. Akurat jest to skrzynia biegów. Jak widzicie, woreczki mają numerki. Tu mamy numer 4, więc nie są ułożone po kolei, ale to nie problem, później będziemy wszystko szukać. I teraz tak, co my tu mamy fajnego? No jak część z Was wie, skrzynia Elementa różni się minimalnie od większości skrzyni biegów dostępnych na rynku, ponieważ ma możliwość zmiany overdrive'a, czyli możemy zwolnić bądź przyspieszyć mosty względem siebie, co nam oczywiście może pomóc bądź przeszkodzić w terenie, w zależności gdzie jeździmy. Ale o tym opowiem więcej w trakcie składania skrzyni.
Co mamy dalej? W woreczku numer 7 mamy, który jest bardzo ciężki, mamy linki, końcówki drążków, wszystkie kulki i prawdopodobnie śrubki do przykręcenia, łącznie z tylnymi wahaczami, bo tak, ten model się minimalnie różni od takiej zwykłej trialówki. Nie jest to model na czterech linkach, znaczy na czterolinku standardowym, tylko z tyłu mamy prawdziwy wahacz. Czy to jest lepsze, czy jest gorsze? Nie wiem, to wyjdzie w praniu. Tak naprawdę po prostu ten model, że tak powiem, został zaprojektowany, żeby być troszeczkę bardziej typu rock racer, czyli minimalnie szybszy. No zobaczymy. No, teoretycznie na filmach to fajnie wygląda i myślę, że to się sprawdzi. Tutaj mamy pudełeczko z dwiema tackami na baterię. Jak widzicie, mamy na małą i na dużą baterię. Z tego co wiem, chyba jest więcej miejsc na mocowanie baterii, tak jak w każdym elemencie. Zestaw wałów, standardowo plastikowe końcówki z metalową wkładką i oczywiście te CVD-ki, kardany. Kurde. Oczywiście poprawicie mnie w komentarzu, bo ja zawsze się gubię, które są które. Są metalowe, także wyglądają prawie jak te aksjalowe WB8 HD. Co mamy dalej? Dalej duża siatka, z której nam już kawałek klatki, jak widzicie, wystaje. Tak, to jest cała siateczka z klatką. Myślę, że tu będzie niezła zabawa przy składaniu, bo fajnie to wygląda. I co mi się podoba, każdy element, który wyjmuje, każdą taką siateczkę, poza plastikami jest też zestaw śrubek, więc prawdopodobnie wszystkie śrubki, które się znajdują w danej siateczce, będą do wykorzystania w tym oto kroku. Zobaczymy, mam nadzieję, bo to ułatwia sprawę, a nie tak jak na przykład w niektórych modelach mamy jeden woreczek ze wszystkimi śrubkami, wysypujemy i potem szukaj, która śrubka jest do czego. Ok, grzebiemy dalej. Dalej mamy mocowania do ramy, czyli mocowanie silnika, mocowanie zderzaków, do amortyzatorów, do wieżyczek. Także kilka fajnych elementów. Tu są chyba jeszcze progi. No i one są z troszeczkę innego plastiku niż cała reszta, ale o tym też Wam powiem później w trakcie składania, o ile nie zapomnę. Wyciągamy dalej. Amortyzatory. Zwykłe olejowe amortyzatory z metalowym korpusem. Szukam szaftów. Mamy też szafty standardowo metalowe. No i cały zestaw wszystkich zapinek i dobrodziejstwa, które będzie trzeba do amortyzatorów włożyć. Ciekaw jestem, czy jest olej. Tu mamy mosty. I tak, te mosty też są z tego innego plastiku, a w sumie to mamy jeden most, czyli drugi most mamy tutaj, o. I te mosty też są z tego troszeczkę innego plastiku, bo jak część z Was wie, element ma dwa rodzaje plastików. W wersji RTR stosuje praktycznie wszędzie ten taki miękki plastik, jak tutaj mamy na klatce, a niektóre elementy w wersjach kit są z tego takiego twardszego plastiku, trochę mocniejszego.
Dlaczego tak? Nie wiem. No, prawdopodobnie tak uznali, że będzie lepiej, żeby była jakaś opcja upgrade'u czy coś, tak? O, zastanawiam się, czy jest olej. Mamy smar i mamy olej. Olej jest 300. No, moim zdaniem troszeczkę za rzadka, ale to już będziemy później się zastanawiać. Tu mamy tylny most. Zostaje nam jeszcze rama. Rama jest bardzo ładna. Jest dokładnie taka sama, z tego co wiem, jak w poprzednich wersjach Elementa. I co jeszcze mamy w pudełku? Instrukcje, naklejki na budę i to by było tyle. Poza samym pudełkiem, które zaraz też rozłożę i Wam pokażę, bo ono jest całkiem fajne. No tak jak widzicie, no, rozłożyłem pudełko. I jak niektórzy pewnie wiedzą, Element słynie z tego, że w pudełkach coś jest. To nie jest zwykły kartonik. W poprzednich wersjach Elementa mieliśmy garaż, zresztą widoczny gdzieś tam z tyłu za mną. A w tej wersji mamy tak jakby akces, no to jest tak jakby jedna ścianka garażu, tak? Tam było troszkę więcej tego, więc myślę, że można będzie to połączyć ze starym garażem. Dodatkowo mamy markery do bramek i jak widzicie skrzynki na narzędzia, tutaj jakaś pewnie też szafeczka, którą można złożyć i powiesić na ścianie. Także znowu od Elementa dostaliśmy całkiem fajne akcesoria, które możemy wkomponować w swój własny mały garaż. Ok, ostatni krok, że tak powiem, z tego odcinka to zajrzenie do instrukcji obsługi. Zajrzenie, przejrzenie instrukcji obsługi. Tutaj, jak mówiłem, naklejki, które mamy na karoserię, a w sumie to na wnętrze. Mamy tylko deskę rozdzielczą, pasy, jakieś tam dodatki dla kierowców. A więc instrukcja, jak widzicie, rozkłada się na trzy części na pierwszej stronie z spisem wszystkich śrubek, tulejek, linków, łożysk i nakrętek. I wszystko z tego, co widzę, jest w skali 1 do 1, tak mi się wydaje, ale to sprawdzimy w trakcie budowy. Oczywiście opisane, która folia zawiera co, co będzie nam potrzebne. Znaczy, przepraszam, opis, który symbol co mówi. Właśnie, nie ma opisu, jakie narzędzia będą nam potrzebne w instrukcji. Ciekawe. No dobra. No i tak, no standardowo mamy pierwszy punkt, czyli ramę. Tak jak mówiłem, mamy tackę i z tego, co mi się wydaje, można ją założyć w dwóch różnych miejscach. Ale to będziemy już w trakcie budowy dochodzić. Skrzynię biegów, most najpierw przedni, potem tylny, linki, I po kolei wszystko składamy do kupy. Także tak na pierwszy rzut oka instrukcja wygląda całkiem przejrzyście. To jak mówiłem, mamy kaski dla naszych kierowców, amortyzatory z jakąś instrukcją, jak je zalać. Później oczywiście przeczytam, zobaczymy, jaki sposób preferuje producent. No i już poskładany model z klatką. Tutaj dodatkowo rozpiska wszystkich części, które są w danym kroku, tak? Czyli dokładnie co powinno być w amortyzatorze, w linkach, w skrzyni. To jest fajny patent, tak? No bo nie musimy, jak coś zgubimy, nie musimy szukać przez instrukcję, tylko po prostu znajdujemy sobie amortyzator i wiemy, aha, dobra, tego mi brakuje, mamy numer części. No i tutaj wszystko, tak jak widzicie, tak samo jest właśnie w rzutach rozpisane ładnie. I to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o instrukcję. No bo tu mamy jeszcze możliwość złożenia kół, których w zestawie nie ma, bo tak jak mówiłem, jest to Builder's Kit. I dalej rozpiska, jeżeli chodzi o rzeczy, które można dokupić, tak, do danego modelu. Zestaw narzędzi, jakieś inne rzeczy. O, a tu jest to, co mówiłem wcześniej, overdrive, czyli jak ustawić zębatki, żeby mieć jaki procent overdrive'a. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o instrukcję obsługi. Czekajcie, złożę ją prawidłowo, żeby się nie pogięła. Dodatkowo jeszcze mamy broszurkę reklamową Team ASO i z tego, co mi się wydaje, więcej naklejek na karoserię. Więc tym oto sposobem dotarliśmy prawie do końca odcinka. Zakończyliśmy unboxing Element RC Enduro Gatekeeper. W następnym odcinku zaczniemy go składać zgodnie z instrukcją, tak jak wszystko tam widzimy. Mamy już do niego gotową elektronikę, także mam nadzieję, że w ostatnim odcinku zobaczymy, jak to jeździ. Ale taka jedna rzecz na sam koniec. Te oto naklejki. Jest ich dużo, są ładne, są ciekawe, ale nie są wycięte. Za to natomiast już te są. Okej, to tyle. Taki żarcik na koniec i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.